Dobra, nagramy jeszcze hamowanie Nissana 350Z. Seria z DB Killerami. Przedliw, czyli silnik VQ35DE.
A w ogóle podoba się ten wydech, że tak pod kątem jest? JDM-owo?
Myślałem, że ile będzie mocy?
270.
270?
Nie wiem.
Ile stawiasz, że będzie mocy?
280.
280, o! Ile będzie?
Z 285, chociaż ciepły dzień jest.
A jesteś najbardziej optymistyczny.
Śliznął się w chuj!
Czyli co, pacjenta trzeba dopiąć?
Taka moc, że się kurwa śliznął.
Powietrza mu upuścić.
No. Nie, teraz się opona trochę rozgrzała, to sklei.
Jak tam, dobry wynik.
No bardzo dobra, ale nie zgadłem, jeszcze raz hamuję, będzie większy.
Dobra, dobra, okej. Hamowni nie okłamiesz.
No myślałem, że chociaż dojdą z dwa konie, a to chuj.
No ale to i tak bardzo dobry wynik jak na D. No co tutaj?
No.
Nie ma co się oszukiwać.
Rekordowo dobry, moc wydechu tylko jest i tyle, katalizatory seryjne są. Fura stuwa przebiegu, ale te katy w zajebistym stanie musi mieć po prostu.
A
To najczęstsza przyczyna braku mocy w tych samochodach to spierdolony katalizator i zjebany czujnik spalania stepowego.
gdyby wywalić katę i wstawić jakiś bardziej zaciśniony wydech, przybyłoby coś?
No wyjebać, no dochodzi koło 7 koni, 5-7 koni.
No, czyli jest szansa na 280.
Ale generalnie lepiej jest robić katy zostawiać, robić luźny wydech, bo momenty się zdolny traci.
Aha, czyli co, spróbujemy ściągnąć DB killerki i zmierzymy go jeszcze raz.
Tak. O kurwa, wali się pełki.
O ile zejdą.
No.
No i co, jak są katy, to może to jednak pomoże.
No, tak, przy katach im luźniejszy wydech, tym lepiej. Ja nie chcę go gasić, żeby warunki były kurwa takie same.
No.
Adaptacje jakieś tam chuj wie co on chce zrobić, żeby były takie same. Tak samo jak robię test filtrów powietrza, to w ogóle fury nie gaszę. Żeby było tak, wiesz, ultra mega kurwa, wiarygodnie. Tylko minery weźmiemy. Szybko zapierdalać, póki to jest ciepłe.
To jakiś oryginalna puszka widzę chyba nawet.
Troszkę głośniej, trochę przyjemniej będzie. No gredi oryginalne.
O kurczę. Szwajcar miał pieniądze.
No to akurat u nas się znalazły.
A.
To Polak już. Oryginalne, nie żadne podrobione, dlatego takie w chuj kurwy ciche są, nie? Bo te podróby to drą mordy, no to jest kurwa jak seria prawie, tylko że ma cieplejszy dźwięk.
No, dobrze chodzą. Aha.
Zaraz zobaczymy, co się stanie, jak wypierdolimy zatyczki.
<laughs> Ogłuchniemy wszyscy. Nie no, katy swoje zrobią.
No. Tylko to jest 2 razy 2,5 cala, więc jest kurwa męsko.
Siedzą.
A.
Poświecić tam?
Nie, nie. O.
Jest trochę basu więcej.
Tak. Weszły, kurwa, bo na ciepło, bo na zimno za chuja nie chciała, naprawdę.
Kurczę. Jaka wprawa. No dobra, bierzemy drugi pomiar. Do pobicia wynik 274.
Tak, no. To znaczy, że się dźwięk zmienił.
Dobrze chodzi.
Teraz jest dobrze.
Ale nie jest chamsko, jest tak fajnie.
Jest ładnie chodzi.
Ciekawe jak pod obciążeniem. Dobra, pomiar numer 2. Tym razem bez DB Killerów. Co?
Tutaj różnicy nie ma.
Żadnej różnicy. Hamujesz go drugi raz?
Tak.
Dobra.
A różnica w dźwięku jest fajna.
No zajebiście, dla mnie chodzi super.
Zakładamy na to, co było. A jest.
No jest.
No niby wyszło, że kurwa od 1300 obrotów do 5600 jest lepiej. Fakt, że całego chuja. A nie, 4 momentu.
A, rzeczywiście.
O.
Czyli warto jeździć z głośnym wydechem.
No, dla wyglądu.
<laughs> No jak?
Dla dźwięku. Znaczy jak w trasie nie męczy, to chuj tak jeździ. Mi się wydaje, że on przegląd normalnie przejdzie.
Dla mocy w środkowym zakresie. Przecież widać, że...
Kurwa, jak już od wolnych obrotów do prawie wysokich.
No.
W prawie całym zakresie, no.
W sumie tylko...
Z reguły luźny wydech ludzie pierdolą, że zawsze górę daje. A tu rozluźniliśmy wydech i właśnie środek, dół doszedł. Od 0 do 5600. Tak, już wypierdalamy.